Hej, drogi widzu, chciałbym Cię zaprosić na inkmc.pl. Tryb, na którym gram, to gencash. Zakładasz własną wyspę, stawiasz generatory, które ulepszasz i zarabiasz hajs. Są jaskinie, w których możesz kopać rudy, które są potrzebne do ulepszania twoich narzędzi. Levelując, odblokowujesz nowe rudy, takie jak żelazo, diamenty czy nederyt. Serwer posiada piękny spawn, w którego pobliżu znajdziesz farmy, zaczynając od pszenicy, idąc po ziemniaki oraz marchewki i buraki. Przy wejściu na farmę znajduje się NPC, u którego możesz sobie zakupić motykę, a także ją ulepszać. Motyką zbierasz uprawy, które możesz potem sprzedać i zarobić pieniądze. Swoją motykę możesz ulepszać, co daje więcej pieniędzy i XPK, który pomaga ci szybciej levelować twoją postać. Są też skrzynki, do których potrzebujesz klucza. Możesz wydropić tam fajne itemki. Podstawowe źródło zarobku to generatory. Zbierasz z nich przedmioty i sprzedajesz. Możesz użyć do tego komendy sell all, ja tak robię. Jak już masz wystarczająco dużo pieniędzy, ulepszasz generator, aby zarabiać jeszcze więcej gotówki. Dodatkowo, będąc na farmie, zbierając uprawy, możecie wydropić prawdziwe pieniądze. Zbieracie prawdziwe pieniądze i gdy uzbieracie konkretną sumę, czyli 20 zł, możecie zgłosić się na Discordzie i odebrać je w formie PaySafeCarda. Także bardzo fajna rzecz, polecam. Także inkMC, najlepszy serwer typu gencash, na którym grałem i będę grał jeszcze długie, długie tygodnie. Zapraszam.